Właśnie chcę bogatą. <laughs> Więc jak nie pójdziesz prywatnie, to możesz padać, nie? Tak ładnie.
Łapy do góry, łapy do góry, gościu, łapy do góry.
Dzień dobry.
Łapy do góry. Tyłem do mnie.
O co panu chodzi?
Tyłem do mnie.
Źle zaparkowałem?
Tyłem do mnie pan się zwróci. Nie o to chodzi, proszę pana.
Ale pan powie, o co chodzi.
Ale pan wie dobrze, o co chodzi. Ale pan dobrze wie, o co chodzi.
No, ja nie wiem, o co chodzi.
Pan się odwróci tyłem.
Może pan coś panu zapłacę, co?
Pan się odwróci tyłem. Pluję pan.
Proszę pana.
Nie, mi nie płaci.
No bądźmy poważni. To nie jest taka nielegalna rzecz.
Chyba że zależy pana. Proszę pana. Proszę pana, zależy, ile pan zapłaci.
5000 może być?
No nie, to lepsza jest kara wtedy, w takim razie.
To ile pan żąda?
No 10 tysięcy, proszę pana.
8.
Ale już nie będę pana jeździł, przynajmniej na razie.
Dobra, okej.
9, 9, dobra, dobra, 9 tysięcy.
Dobra, 9.
<laughs> Się boję, kurwa.
Dobra, i się nie widzimy.
Dobra. Mhm, do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>
Yo, what's up, man? You should say sorry.